Wykresy, słupki, procenty.
Sam początek. To jest tak, jak to przez rok się zmieniało.
Miernik skuteczności przedwyborczych działań polityków.
Nie wiem, czy on wejdzie tam.
I wyznacznik kierunków kampanii.
My do sondaży podchodzimy z wielkim dystansem, poza tymi, które sami prowadzimy.
Nie było ani jednego sondażu, w którym Platforma Obywatelska nie byłaby liderem.
Z tych sondaży niczego się nie dowiadujemy i to jest tylko manipulowanie opinią publiczną.
Politycy o sondażach mówią często, niezależnie od tego, co o nich myślą.
Te sondaże, może niedokładnie szacując to poparcie, one jednak dają nam pewien obraz tej kampanii. To czy ugrupowania się wzmacniają, czy raczej słabną.
Premier nie traci humoru.
Trudno, żebym Pułtuska nie lubił, nie?
Chociaż Platforma Obywatelska tylko na początku kampanii utrzymywała wysokie poparcie. Im bliżej wyborów, tym wyraźniej widać, że partia rządząca traci.
To była kampania mniej ciekawa niż poprzednie kampanie wyborcze. Nabrała nieco rumieńców być może pod koniec, kiedy też sondaże się nieco wyrównały.
Dlatego 2 tygodnie temu premier niespodziewanie wyruszył w Polskę.
Bardzo mi zależy na tym, żeby Polaków do naszych pomysłów i do nas samych ponownie przekonać.
A po nim w teren ruszyli niemal wszyscy znani i ważni politycy Platformy.
Ja lubię kampanie wyborcze, bo to jest taki dobry czas na to, żeby pokazać, że się ma dobrą kondycję, że się jest w dobrej formie. Rozmawia się dużo z ludźmi. To jest sympatyczne.
Wymyśliliśmy takie hasło.
Sympatycznie bywało, ale premier musiał też odpowiadać na fundamentalne pytania.
Jak żyć? Właśnie, jak żyć? To jest prawda, jak żyć?
Szybko okazało się, że część spotkań również będzie trudna.
Widzę, że po panu, że dziecko pana nerwicy na pewno nie ma.
Premier zyskał, no, stając twarzą w twarz z tym problemem.
Ale to PiS wyraźnie zmniejsza dystans do Platformy.
Jesteśmy wszyscy razem mocnym i zdeterminowanym zespołem.
W ostatnich tygodniach Prawo i Sprawiedliwość jest na fali, poparcie rośnie i niemal zrównało się już z PO.
W trakcie intensywnej kampanii wyborczej, co się jednak nie stało, można by było ten dystans nie tylko nadrobić, ale również dołożyć jeszcze trochę.
Pytanie, jak w sondażach odbije się wyraźne zaostrzenie kursu w ostatnich dniach.
Z jakiej pan jest redakcji, polskiej czy niemieckiej?
I kto na tym skorzysta przy przewidywanej niskiej frekwencji?
Właśnie mobilizacja tego twardego, prawicowego elektoratu jest być może kluczem do sukcesu PiSu. I zwłaszcza w tych ostatnich dniach.
Na razie najskuteczniej sondażowy elektorat mobilizuje Janusz Palikot.
W tą spokojną i pokładaną kampanię wszedł bardzo ostro, z silnym przekazem.
Wyzywając na pojedynki szefa SLD.
Debatę na temat lewicy w przyszłym parlamencie będziemy musieli toczyć sami, bez udziału Grzegorza Napieralskiego i SLD.
Dając wysokie miejsce na listach Wandzie Nowickiej czy Robertowi Biedroniowi, ma dziś ambicje przeskoczyć SLD i PSL i zostać trzecią siłą w parlamencie.
Bardzo niebezpieczne byłoby eksperymentowanie z różnego rodzaju takimi rozrywkowymi zawodnikami w polityce, bo to może doprowadzić do katastrofy.
PSL ma w drużynie sprawdzonych zawodników.
Pokazałeś z lewej strony czy z prawej strony?
Chyba z prawej, na prawej ręce.
To pokaż teraz z lewej ręki.
Dobra.
Bo kampania jest jak zawody, w których liczy się to, kto podskoczy najwyżej. Mikołaj Jankowski, Polsat News.